Marta Kaczyńska przez długi czas pozostawała osobą anonimową, która bardzo niechętnie udzielała się w mediach. Ostatnio jednak jest o niej coraz głośniej, aktywnie prowadzi swoje profile w mediach społecznościowych, a teraz na jaw wyszła jedna z największych tajemnic rodziny. Już wiemy, jak wyglądają jej relacje z prezesem PiS. Marta Kaczyńska zasłynęła swoimi wyjątkowo odważnymi i kontrowersyjnymi felietonami, które wzbudzają u internautów ogromne emocje. Nagle jej życie zaczęło być obserwowane przez wiele ogólnopolskich mediów, a ona sama wyjątkowo zaangażowała się w prowadzenie swoich profili na portalach społecznościowych, gdzie śledzą ją już tysiące Polaków. Mimo własnej działalności i twórczości, to jednak jej powiązania rodzinne z Jarosławem Kaczyńskim najbardziej ciekawią Polaków. Choć Marta Kaczyńska nigdy nie chce poruszać tego tematu, tym razem to znajomy rodziny zdecydował się publicznie opowiedzieć o wszystkim. Już wiemy, jak wyglądają relacje felietonistki z prezesem PiS. Jak Marta Kaczyńska dogaduje się z Jarosławem Kaczyńskim. Choć Jarosław Kaczyński powszechnie nie jest uważany za człowieka szczególnie uczuciowego i skłonnego do publicznego okazywania sympatii, bliska znajoma rodziny twierdzi, że to właśnie bliscy i rodzina są dla niego najważniejsi, a Marta Kaczyńska po śmierci brata stała się jedną z najbliższych mu osób. Azylem była dla niego rodzina, ale mama i Leszek nie żyją. Po ich śmierci Jarosław zbliżył się z kuzynem Jankiem i bratanicą Martą z córkami. Na Saskiej Kępie spędza święta, Janek czasem do niego wpada wieczorem na whisky. Z kolei Marta od dawna próbuje go wciągnąć do swojego życia rodzinnego, opowiada. Prezes PiS nie lubi otwarcie mówić o swoich uczuciach, dlatego też bratanica musi bardzo rozważnie podtrzymywać łączącą ich więź.
Pisze do niego listy z wakacji, wysyła szkolne wypracowania dziewczynek. Czy to działa? W jednym z wywiadów Jarosław powie, mama miała obyczaj tworzenia bajek dla mnie i dla brata. Ja ten zwyczaj przeniosłem na swoja bratanicę, a potem na swoje wnuczki. Opowiadam o różnych królach, którzy gdzieś tam żyją, mają pod ziemią pałace. Dzieci to strasznie lubią, opowiada ich znajoma. Wizerunek prezesa PiS, w który ciężko uwierzyć. W najnowszej książce opisującej życie Jarosława Kaczyńskiego budowany jest jego wizerunek, w który ciężko większości społeczeństwa uwierzyć. Prezes PiS opisywany jest jako wyjątkowo wrażliwy mężczyzna, który niewiele ma wspólnego z postacią, którą na co dzień widujemy w mediach. Jarek może sobie mówić, co chce, ale ja wiem, że negatywne opinie ludzi bardzo go bolą. Brat ma bardzo czuły słuch, opowiadał mi kiedyś Leszek. Poszedł kiedyś do restauracji, usłyszał, że ludzie przy sąsiednim stoliku go obgadują i zwrócił im uwagę, twierdzi jego bliski współpracownik. Podobno Kaczyński nigdy nie pokazuje się w miejscach publicznych osobiście, gdyż nie chce wzbudzać sensacji. Takie spojrzenie na prezesa PiS dla większości Polaków będzie szokiem i czymś niewiarygodnym, co zupełnie nie zgadza się z wizerunkiem, który przez lata politycznej kariery sobie wypracował.